Witam Państwa serdecznie. Chciałem dzisiaj opowiedzieć o książce zupełnie niezwykłej. O książce, którą napisał Jacek Drobny, który już nie żyje. Nie ma go z nami od ładnych paru lat. To była wiadomość straszliwa, która bardzo mnie zasmuciła. Nie tylko mnie, ale bardzo wielu ludzi, dlatego że wszyscy byli przywiązani i przyzwyczajeni do obecności Jacka w naszym środowisku i do głębi jego myśli, a także do sposobu, w jaki opisywał on zjawiska. Jacek zjawił się w naszym życiu nagle. Już nawet nie potrafię sobie przypomnieć, w jakich okolicznościach. I no, zaczął nam opowiadać niezwykłe historie, więc ja go poprosiłem o to, żeby on te historie zaczął spisywać, a on już miał wcześniej spisane swoje jakieś spostrzeżenia, których ja nigdy nie zobaczyłem, dlatego że myśmy się umawiali, żyjąc złudzeniem, że mamy dużo czasu, że on to kiedyś uporządkuje i wydamy z tego książkę. Proszę Państwa, nigdy nie należy tak myśleć. Jeżeli mamy coś do zrobienia, zróbmy to natychmiast. Po prostu natychmiast, dlatego że nikt nie wie, ile mamy czasu i co się z nami stanie. Więc myśmy z Jackiem żyli w takim błogim przeświadczeniu, że na wszystko mamy czas, a on żartował, że pochodzi z długowiecznej rodziny i na pewno zdążymy. No a potem przyszła pandemia i wszystko się zmieniło. Proszę Państwa, po Jacku zostało mi kilka tekstów, których nie chciałem opublikować, dlatego że ja jestem wydawcą złośliwym, wydawcą, który dręczy autorów, wydawcą nieprzyjaznym i bardzo chciałem, żeby Jacek dopisał jeszcze coś więcej. Nie liczyłem się z tym, że coś się może wydarzyć, że wszystko w ręku Boga. Wydawało mi się, że zdążymy to jeszcze dopisać. Jacek był człowiekiem bardzo zajętym, bo piastował bardzo poważne funkcje w bardzo poważnych firmach. Oprócz tego jeszcze zajmował się rodziną i miał winnicę. Te wszystkie obowiązki wykonywał bardzo sumiennie i bardzo się w nie angażował, a pisanie było tylko dodatkiem do tego wszystkiego, który on bardzo lubił. Ja miałem zawsze wyrzuty sumienia, że ja go dręczę tym i narzucam mu jakieś swoje pragnienia i wizje. On tego ponoć tak nie odczuwał. Renata, jego żona, twierdzi, że nie i że niepotrzebnie mam te swoje wyrzuty sumienia. No ale dobrze, muszę o tym powiedzieć. Proszę Państwa, stało się tak, jak się stało. Zostało mi po Jacku 10 tekstów, z którymi nie wiedziałem, co zrobić, bo to jest tak, że dobrze jest sobie zwizualizować pewne rzeczy. I nie miałem wizji wydania tych tekstów. Nie wiedziałem, co z tym zrobić. Proszę Państwa, i to trwało te parę lat do momentu, dopóki nie zacząłem robić książek w tym formacie.
Wtedy pomyślałem sobie, że tak, że to jest właśnie format odpowiedni dla Jacka, ponieważ można zagrać jeszcze obrazem, a wizualizacje są dla mnie szalenie istotne. Więc poprosiłem Tomasza, żeby zrobił okładkę do tego zbioru esejów Jacka Drobnego i jest oto ta książka. Historia kradzieży wehikułu nieśmiertelności. Proszę Państwa, o czym jest ta książka? O tym, jak rodził się nasz współczesny świat, jak rodziła się tak zwana nowoczesność i o całej serii złudzeń, które w tym czasie powstawały i którymi nadal żyjemy. Ja może nie zdradzając tego, co tu się znajduje, opowiem o dwóch takich zaskoczeniach, z którymi przyszedł do mnie Jacek. To znaczy on nie był zaskoczony, natomiast ja byłem. I on w pewnym momencie powiedział mi coś takiego, że świat nowoczesny rozpoczął się, bo kamień filozoficzny został wynaleziony. Więc ja oczywiście zastrzygłem uszami, bo wszyscy dobrze wiemy, że w takim rozumieniu, jak to się podaje w produktach wydawniczych, popularnych, przeznaczonych dla dzieci i młodzieży, kamień filozoficzny nie został wynaleziony. No ale tak naprawdę kamień filozoficzny został wynaleziony, ponieważ Bank Anglii i pieniądz fiducjarny, dzięki któremu maszerują armie, to jest właśnie ów kamień filozoficzny, którego bezskutecznie poszukiwano przez kilka stuleci. Druga sprawa, proszę Państwa, dotyczy po części polityki i astronomii, która jest z nią ściśle związana. Kiedyś Jacek zapytał mnie, czy wiem, co znaczy słowo grawit i jakie rozumiano w XVI i poprzednich stuleciach. Ponieważ ja jestem nieukiem w rzeczywistości, powiedziałem, że nie wiem, bo nie wiem. I okazało się, że grawit to jest powaga boska. To z tekstu o Newtonie, proszę Państwa, który się tutaj znajduje. Takich rzeczy było więcej, bo Jacek bardzo głęboko zanurzał się w te treści i traktował je bardzo serio, o wiele bardziej poważnie niż ja je traktuję. Możemy, proszę Państwa, tylko żałować, że nie ma go z nami, dlatego że dokopałby się na pewno do jeszcze wielu interesujących kwestii, które zmieniłyby całkowicie nasz ogląd historii ostatnich 3 stuleci, a przede wszystkim zmieniłby sposób pisania o tej historii. To znaczy, ja jestem przekonany, że gdyby Jacek dalej pracował, wydobylibyśmy się z tej upiornej powierzchowności, z takich idiotycznych zupełnie skojarzeń, <clears throat> które do niczego nas nie prowadzą, z uwielbienia dla konstrukcji fikcyjnych i łączenia rzeczy nieprzystających w rzeczywistości do siebie w żaden sposób.
Mówię ogólnikami, bo nie chcę wskazywać na to, co jest w treści tej książki, choć pewnie przyjdzie taki moment, że będę musiał trochę szczegółowo o niej opowiedzieć, dlatego że bardzo chciałbym, żeby ona trafiła do ludzi, chciałbym ją promować. Dzisiaj mamy pierwsze spotkanie w związku z książką Jacka Drobnego Historia kradzieży wehikułu nieśmiertelności. Proszę Państwa, pogłębienie to dotyczyłoby, jak myślę, jestem przekonany, także historii Polski, dlatego że Jacek tutaj wskazał na połączenie w pewnym momencie w jednym z esejów interesów i historii Szkocji z interesem i historią domu Sobieskich i Polski, czyli odłożeniem przez siły bardzo potężne o zasięgu globalnym kwestii szkockiej i kwestii polskiej na kupkę z przegranymi i nieaktualnymi kartami. Dobrze jest z perspektywy czasu dostrzegać takie momenty i dobrze jest przeanalizować sytuację, która im towarzyszyła. Nikt tego nie robi, ponieważ każdy uważa, że to niepotrzebne. A jak wszyscy wiemy, wszystko już było, tylko zostało dawno zapomniane. Dawno zapomniane. A dlaczego było? Dlatego, proszę Państwa, że najważniejszą i niezmienną kwestią dla naszej cywilizacji, naszej historii, czego nie potrafimy uporczywie zrozumieć, nie jest produkcja dóbr, produkcja idei, czy jakaś inna produkcja. Tą niezmienną jakością jest dystrybucja. I ona jest organizowana od czasów, odkąd ludzie zaczęli wymieniać ze sobą różne rzeczy w ten sam sposób. Mam na myśli dystrybucję idei, dystrybucję pieniądza, dystrybucję towarów. Zawsze jest pośrednik, zawsze jest marża wyrażana w różnych jednostkach. O tym też jest ta książka. Produkcja jest tylko funkcją dystrybucji. Proszę Państwa, <clears throat> od tego powinniśmy wyjść i jest to podstawowa, niezmienna płaszczyzna, na której powinny toczyć się nasze rozważania. Czy tak jest? No nie jest. Dlatego, że błądzimy. To jest teraz kwestia, czy błądzimy celowo, czy błądzimy z własnej winy, czy ktoś z powodu własnej głupoty i ograniczeń, czy ktoś nas na te manowce prowadzi. Żeby sprawdzić, jakiej jakości są to teksty, proszę Państwa, najlepiej, żebym przeczytał fragment. Wybrałem taki tekst, który sam chyba najbardziej lubię. Czy James Bond był katolikiem?
James Bond, potomek szkockich rekuzantów i jakobitów, agent 007 wywiadu brytyjskiego, wykonawca wyroków śmierci w imieniu imperium. Człowiek, na którego rękach w zdewastowanej katolickiej kaplicy kona w Skyfall szefowa wywiadu Korony Zjednoczonego Królestwa, Szkot na służbie królowej, zwierzchnika kościoła anglikańskiego, James Bond, sierota po lordzie Glencoe. Gdzie są ci wszyscy MacDonaldowie, którym przewodzili jego przodkowie? Dlaczego nie zasiada w Izbie Lordów? Dlaczego nie jest częścią elity imperium? Do czasu realizacji Skyfall nie miałem pojęcia, jaki bagaż historii niesie na swoich barkach ten uroczy brytyjski janczar. Janczarzy. Piechota marzeń władców, ostoja państwa otomańskiego, elitarne oddziały kalifów z Konstantynopola. Początkowo rekrutowani spośród chrześcijańskich brańców, potem zaś pochodzący ze specjalnego poboru przeprowadzonego wśród chrześcijańskich mieszkańców domeny otomańskiej. Glencoe jest znaczącym miejscem na mapie pamięci historycznej Szkotów i Anglików. Sama nazwa jest skrótem gaelickiego Glenna Comhan, Dolina Łez. Po protestanckiej inwazji na Anglię w 1688 roku przez kilka następnych lat w trzech królestwach zarządzanych z Londynu, Anglii, Szkocji i Irlandii, trwała walka o ugruntowanie nowych porządków. Mieszkańcy szkockich wyżyn Highlandu długo trwali przy obalonej dynastii Stuartów. Zwolennicy obalonego króla Jakuba II Stuarta zwani byli Jakobitami. Król Jakub zaś to po angielsku nie Jakub, a James, stąd James Bond, to Jakub Więź. Jakobickie powstanie z 1689 roku było 2 lata później już tylko wspomnieniem. Pokonani szkoccy górale zostali zobowiązani do złożenia do końca roku 1691 przysięgi wierności nowemu władcy pod groźbą ogłoszenia odmawiających przysięgi zdrajcami korony. 31 grudnia 1691 roku naczelnik MacDonaldów w Glencoe przybył do placówki wojskowej w Fort William, by złożyć wymaganą przysięgę. Obecny w forcie oficer odmówił jej przyjęcia, twierdząc, że nie ma do tego odpowiednich uprawnień. Dopiero tydzień później szef klanu przysiągł wierność Wilhelmowi Orańskiemu przed szeryfem w Inveraray. Kilka tygodni potem do Glencoe przybyła kompania piechoty. Przez 12 dni żołnierze króla Wilhelma korzystali z gościny MacDonaldów. W tym czasie inne oddziały zamknęły drogi ucieczki z doliny. 13 lutego rano żołnierze zaatakowali gościnnych gospodarzy. Zabito przywódcę klanu, mężczyzn, kobiety i dzieci. Większość mieszkańców zdołała jednak uciec w góry. Część z nich, przede wszystkim kobiety i dzieci, zmarła z zimna i głodu. Masakra ta nie była wynikiem niesubordynacji żołnierzy, niekompetencji oficerów czy też klanowych nieporozumień. Eksterminacja klanu była efektem sumiennego wykonania pisemnego rozkazu podpisanego przez nowego króla Anglii i Szkocji, Wilhelma III Orańskiego.
Finałowe minuty filmu Skyfall spędzamy w szkockim Highlandzie, w drodze do dworu Skyfall oraz w samym dworze. Głównym elementem scenografii organizującym intrygę filmową jest księża dziura. Nie jest to typowa angielska księża dziura, raczej rodzaj tunelu ucieczkowego. Na całym świecie spotkać można pasjonatów historii i poszukiwaczy skarbów. W Polsce pasjonaci historii poszukują bursztynowej komnaty albo złotego pociągu. Na Wyspach Brytyjskich do dziś w starych dworach i domostwach poszukuje się księżych dziur. Czym są i skąd wzięły się księże dziury? Musimy cofnąć się do Anglii Tudorów i panowania królowej Elżbiety. Protestancka królowa dziewica była córką straconej za haniebne czyny Anny Boleyn. Z punktu widzenia rodzin katolickich była też bękartem. Wszystko to wykluczało ją z grona kobiet mogących poślubić katolickiego władcę. Za jej panowania Kościół anglikański stał się trwałym elementem angielskiej rzeczywistości. W rezultacie w 1570 roku papież Pius V wydał bullę ekskomunikującą królową Elżbietę oraz wszystkich jej poddanych wykonujących królewskie polecenia. 10 lat później Grzegorz XII wydał instrukcję łagodzącą treść bulli poprzez wyłączenie z jej działań spraw świeckich. Proszę Państwa, to są fantastyczne rzeczy. Ja może jeszcze tylko dodam na koniec, że do Komunii Świętej przystąpiłem w jedynej chyba w Polsce parafii pod wezwaniem świętego papieża Piusa V w Dęblinie. Nie wiem, czy ktoś zdaje sobie dokładnie w tym mieście sprawę, kim był Pius V papież i jakie miał zasługi dla Kościoła Powszechnego. No ale to każdy się dowie, jak sobie przeczyta książkę Jacka. Proszę Państwa, szczerze zachęcam do przeczytania tej książki, do jej zakupienia. Jacek Drobny, świeć Panie nad jego duszą, nasz dobry duch i przyjaciel. Historia kradzieży wehikułu nieśmiertelności. Będę o tym jeszcze mówił. Bardzo dziękuję za uwagę. Do widzenia, do usłyszenia.